Wielu obywateli Ukrainy, którzy przyjeżdżają do Polski, nadal pozostaje bez pracy, a czasami też bez mieszkania. Dlatego specjalnie dla nich w Centrum Edukacyjnym w Czerwionce Leszczynach zorganizowany został Dzień Otwartej Integracji Polsko-Ukraińskiej. Uchodźcy mogli uzyskać pomoc i porady prawne. Jedną z osób, które szukają pracy, jest pani Natalia. Kilka dni temu przyjechała z Kijowa. Zatrzymała się u jednej z rodzin w Stanowicach.
Учитель рисования.
Jestem nauczycielką plastyki, mieszkałam w Wyszogrodzie. Nam się żyło dobrze, dopóki nie zaczęła się wojna.
Не случилось.
Mówi, że pracowałaby wszędzie, byle mieć pracę, bo nie, no bo nie może być bez pracy, nie?
Podobnie myślą inni uchodźcy. Teraz praca to dla nich priorytet.
Я студент,
Ja jestem studentką, chciałabym być kucharką i o takiej pracy marzę.
така майже робота.
Ja chciałam być opiekunką do dzieci albo osób starszych. Osoby, które przyjechały do Polski, coraz częściej zaczynają też pytać o kierunki studiów czy zajęcia dodatkowe. Szukają przede wszystkim takich, które pozwolą im utrzymać się w naszym kraju.
Jeżeli są telefony, to faktycznie jest to gdzieś asystent osoby niepełnosprawnej, opiekun medyczny, bo to daje też możliwość zatrudnienia w szpitalu i technik usług kosmetycznych. Są też panie, które już były kosmetyczkami, faktycznie gdzieś tam pracowały w tym zawodzie na Ukrainie i wiemy o tym, że mają gdzieś tutaj możliwość już zatrudnienia w gabinetach kosmetycznych, ale chcą zdobyć jakby kwalifikacje dodatkowe albo no nie czują się w pełni tak przygotowane i chcą też rozpocząć u nas naukę.
W powiatowych urzędach pracy na terenie województwa śląskiego zarejestrowanych jest około dwa tysiące pięćset osób z Ukrainy. dziesięć tysięcy znalazło już zatrudnienie. Najczęściej pracują na umowę zlecenie lub o dzieło. Śląskie jest na trzecim miejscu w Polsce pod względem liczby zatrudnionych uchodźców z Ukrainy.
Chcemy jednak, żeby po tych dwóch miesiącach aklimatyzacji uchodźcy zaczęli rozglądać się za pracą, aby też mogli zacząć normalnie żyć w naszym społeczeństwie.
Uchodźcy z Ukrainy muszą liczyć się z tym, że nie zawsze będą pracować tam, gdzie by chcieli. Wielu z nich nie wstydzi się jednak pracy poniżej kwalifikacji. Największą barierą jest brak znajomości języka polskiego.
Osoby, które deklarują a w momencie rejestracji jako osoba poszukująca pracy bądź bezrobotna, deklarują wykształcenie na poziomie wykształcenia podstawowego, gimnazjalnego bądź poniżej, a na drugim miejscu są to osoby z wykształceniem wyższym. Bez mała tysiąc osób to są zarejestrowani bezrobotni pochodzący z Ukrainy z wykształceniem wyższym.
Część Ukraińców nie podjęła jeszcze próby poszukiwania pracy, bo liczą, że szybko wrócą do siebie. Jeśli jednak wojna z Rosją będzie się przedłużać, również i oni będą musieli rozejrzeć się za jakimś zajęciem.